Przed wydziałami finansowymi mnóstwo wyzwań. Decentralizacja finansów, bezpieczeństwo w sieci czy ciągłe stawianie czoła nowym wymaganiom. Te kwestie warto przedyskutować w gronie ekspertów.
Dlatego zapraszamy Was na SkarbON. Tematyka będzie różnorodna. Porozmawiamy między innymi o budżecie, cyberbezpieczeństwie, zarządzaniu zespołem, a nawet o tym, jak łatwo mówić o rzeczach trudnych w komunikacji z radnymi.
Oprócz standardowych prelekcji przygotowaliśmy również dla Was panele dyskusyjne. W trakcie jednego z nich porozmawiam ze skarbnikami o tym, w jaki sposób optymalizować wydatki budżetowe.
Na pewno nie będzie nudno. Przygotowaliśmy dla Was panele dodatkowe o podróżach i o pewności siebie, a do tego dedykowane gadżety skarbnika do wygrania w licznych konkursach.
Drugiego dnia zapraszamy na warsztaty z ekspertami. Będziecie mieli możliwość zadania pytań, uzyskania odpowiedzi i merytorycznych wyjaśnień dotyczących Waszych problemów.
SkarbON już dziesiątego i jedenastego czerwca w Poznaniu. Bądźcie tam, gdzie zaczyna się przyszłość finansów w samorządzie.